Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że nosisz w sobie sekret, którego nie potrafisz wyjaśnić? Czy wyczułeś spojrzenie, zanim zostało rzucone, kłamstwo, zanim zostało wypowiedziane? Czy miałeś to dziwne uczucie, że twój umysł zamieszkuje miejsce, do którego niewielu odważa się wejść? Wszystko, co nas irytuje u innych, może doprowadzić nas do zrozumienia samych siebie. Carl Jung. Istnieje warstwa świata, która ukrywa się za słowami. Gęsta cisza, zszyta niewidzialnymi znakami, którą tylko nieliczni potrafią poczuć, a wśród tych nielicznych możesz być właśnie ty. Może właśnie dlatego, nawet otoczony głosami, czujesz się jak wygnaniec, obserwując każdy szczegół, którego nikt inny nie dostrzega, słysząc prawdy, których nikt nie odważy się wypowiedzieć. Bycie introwertykiem intuicyjnym to chodzenie z włączonym radarem, wychwytywanie intencji, dostrzeganie wzorców, zanim staną się oczywiste. To odczuwanie nawet wbrew swojej woli, zmiany atmosfery w pomieszczeniu, energii, która zaczyna ciążyć, smutku, który ktoś ukrywa pod uśmiechem. Podczas gdy wszyscy mówią o tym, co widzą, ty widzisz to, co jest ukryte za słowami. I być może właśnie dlatego czujesz się zmęczony, bo widzieć zbyt wiele to dźwigać ciężar, którego nie da się nazwać, to tłumaczyć symbole na słowa, które prawie nigdy nie potrafią wyjaśnić tego, co pulsuje w twoim wnętrzu. To czuć się obcym w płytkich rozmowach, tęsknić za głęboką ciszą, w której twój umysł w końcu może odetchnąć. Ale dziś, w tej nocy pomiędzy snem a delirium, chcę otworzyć z tobą szczelinę w tej ciszy. Pokazać ci, że to poczucie niedopasowania nie jest wadą, lecz wskazówką. Że ten niespokojny umysł wcale się nie zgubił, on po prostu wyczuwa to, co inni wolą ignorować. Weź głęboki oddech, zgaś światło. Pozwól, aby każde słowo tutaj przeniknęło jak delikatne echo. Nie jesteś sam. Są inni tacy jak ty, rzadcy i cisi, zgromadzeni w tej właśnie chwili. I przez kilka minut zrobimy coś, czego niewielu się podejmuje. Zanurzymy się tam, gdzie rzeczywistość rozpuszcza się w symbolach. Zanim zaczniemy, krótka wiadomość, istnieje pewna koncepcja, o której mało kto słyszał, ale która może całkowicie zmienić sposób, w jaki radzisz sobie ze swoimi myślami. Można przebudować negatywne schematy myślowe, łącząc w prosty sposób naukę i filozofię. Za kilka minut opowiem Ci, jak możesz uzyskać dostęp do tej wyjątkowej wiedzy. A teraz wróćmy do treści. Wchodzisz do pomieszczenia i coś ściska ci klatkę piersiową, zanim ktokolwiek zdąży się odezwać. Jakby powietrze zdradzało sekrety, których nikt inny nie zauważa. Odwrócone spojrzenie, uśmiech, który trwa o ułamek sekundy dłużej niż powinien. Cisza, która krzyczy głośniej niż wszystkie głosy wokół. To nie jest wyobraźnia, to intuicja w najczystszej postaci.
Podczas gdy inni widzą kolory i kształty, ty odczytujesz niewidzialne pęknięcia w powietrzu. Kiedy opowiadają historię, ty słyszysz ukryte lęki między wierszami. Dlatego milczysz. Dlatego obserwujesz, dlatego czujesz tak głęboko. Carl Jung mówił, że intuicja to funkcja psychiczna zdolna dostrzegać możliwości w teraźniejszości. Percepcja, która wykracza poza rozum, jakby twój umysł był wciąż włączonym radarem. Czujesz, że zawsze jesteś o krok przed innymi, choć nikt nie rozumie, jak to możliwe. Dostrzegasz, że coś jest nie tak, zanim padną jakiekolwiek słowa. Przewidujesz koniec przyjaźni, wybuch kłótni, rozpad związku. Nie dlatego, że tego chcesz, ale dlatego, że twój umysł łączy niewidzialne wzorce, drobne sygnały, które umykają zwykłym oczom. I to męczy. Męczy, bo nosisz w sobie to, co niewypowiedziane, ciężką atmosferę, zamaskowane intencje i często nawet nie wiesz, jak wyjaśnić to, co zobaczyłeś. Jak ubrać w słowa coś, co pojawia się jak cały obraz z kolorami, dźwiękami i symbolami, wszystko naraz. Jak wytłumaczyć, że ten głośny śmiech był wołaniem o pomoc? Jak powiedzieć, że ten uścisk dłoni skrywał zdradę? Próbujesz mówić, słowa wychodzą chaotycznie, brakuje w nich części tego, co naprawdę chciałbyś przekazać. Ludzie się śmieją, zmieniają temat, mówią, że jesteś dramatyczny, zbyt wrażliwy, że widzisz rzeczy, których nie ma i znów milkniesz. Ale twój umysł nie. On dalej wyczuwa ślady tego, co ma się wydarzyć. Łączy symbole, wspomnienia, gesty. Czujesz intencje, zanim padną słowa. Wiesz, że ktoś kłamie po tym, jak mruga. Wiesz, że ktoś jest smutny po tonie jego oddechu. To nie jest wada, to dar. Ale to dar, który ma swoją cenę. Samotność tego, kto widzi to, czego inni nie chcą zobaczyć. Zmęczenie tego, kto chłonie ból, którego nikt nie chce przyznać. Frustracja, że nie potrafisz ująć w krótkie zdania wszystkiego, co twoja dusza odbiera w jednej chwili. Dlatego szukasz schronienia w samotności, w ciemnym pokoju, w słuchawkach na uszach, na kartkach książek, podczas cichych spacerów. To w tych momentach twój umysł oddycha. To wtedy porządkujesz chaos świata, który wchłonąłeś przez skórę. Bycie introwertykiem o intuicyjnej naturze to noszenie w sobie wrażliwości, którą niewielu potrafi zrozumieć. Czujesz energię miejsca, zanim zobaczysz, kto w nim jest. Wiesz, kiedy ktoś jest fałszywy, nie potrzebując dowodów. Czujesz, że pewien etap dobiega końca, zanim pojawią się zewnętrzne sygnały, a w tobie pulsuje wszechświat. Głód sensu. Pragnienie, by wyjść poza to, co oczywiste. Potrzeba zrozumienia prawdy, która kryje się za uśmiechami i słowami. Nie potrafisz po prostu istnieć na powierzchni. Twój umysł pcha cię do głębszych warstw, do symboli, archetypów, snów i wizji, do pytań, których nikt nie chce zadawać, do prawd, z którymi nikt nie chce się zmierzyć. I właśnie dlatego dostrzegasz to, co inni ignorują, bo jesteś uważny na to, co naprawdę ważne.
Bo czujesz, zanim poznasz, bo widzisz, zanim zrozumiesz. Nie pozwól, by świat sprawił, że zwątpisz w ten dar. Ten dar nie jest po to, by cię izolować, ale po to, by cię prowadzić, by cię chronić, by pomóc ci budować życie zgodne z tym, co najprawdziwsze w tobie. Oddychaj. Pozwól sobie zaufać temu, co czujesz, nawet jeśli nie potrafisz tego wyjaśnić. Cicha intuicja jest twoją największą siłą. Ty wiesz, zanim ludzie zaczną wyjaśniać, zanim historie się dopełnią, ty już wiesz, ale wiedzieć nie oznacza umieć to powiedzieć. Nosząc w sobie obrazy, symbole, odczucia, splątane sygnały przychodzące wszystkie naraz jak cały obraz, który ukazuje się w mgnieniu oka. Jak to przełożyć na słowa? Jak wyjaśnić, że podczas gdy wszyscy rozmawiają o rzeczach błahych, ty dostrzegasz pęknięcia w czyimś głosie, drżenie spojrzenia, ciężar ciszy między zdaniami? Próbujesz, otwierasz usta, by coś powiedzieć, ale słowa wydają się zbyt małe. Zaczynasz zdanie i zatrzymujesz się w połowie, zdając sobie sprawę, że to nie odda tego, co chcesz przekazać. Drugi człowiek patrzy, nie rozumiejąc, albo się śmieje nieswojo, albo mówi, za dużo myślisz. I milkniesz znowu, bo wyjaśnianie niewidzialnego tym, którzy widzą tylko to, co widoczne, jest męczące. Przekładanie obrazów i symboli na linearne słowa jest męczące. To jak próba wciśnięcia snu w krótkie zdania, jak opowiadanie wizji w sztywności logicznego scenariusza. Nie milkniesz, bo nie masz nic do powiedzenia. Milkniesz, bo to, co masz do powiedzenia, się nie mieści, a ta cisza staje się ciężka. Ciężar, którego nikt nie widzi. Wychodzisz z rozmów towarzyskich z poczuciem, że zdradziłeś samego siebie, że coś ważnego ci umknęło, że zredukowałeś się do płaskiej postaci, aby zmieścić się w powierzchownych dialogach. I wtedy się oddalasz. Wolisz ciszę wokół, bo cisza w tobie już jest wystarczająco głośna. Wolisz słuchać niż mówić, bo mówienie wymaga okaleczania tego, co czujesz, by zmieściło się w zrozumieniu innych. Carl Jung powiedział, że językiem duszy są symbole, ale żyjemy w świecie, który domaga się krótkich zdań. Żyjemy w świecie, który wymaga racjonalnych wyjaśnień. Żyjemy w świecie, w którym głębia przeraża. I czujesz to na własnej skórze każdego dnia. Dostrzegasz, kiedy rozmowa staje się zbyt płytka w stosunku do tego, co powinno być powiedziane. Czujesz, kiedy śmiech ukrywa strach, kiedy żart ukrywa ból, kiedy cisza ukrywa wewnętrzną wojnę. I nosisz to wszystko w sobie, nawet jeśli nie chcesz, nawet jeśli nie wiesz, co z tym zrobić. Jakbyś był naczyniem na to, co niewypowiedziane, żywą anteną tego, co ukryte. I często nie ma dokąd tego oddać. Wchłaniasz to i zostaje. W twoim umyśle, w twojej piersi, w twoim ciele. Ciało boli, umysł się męczy, serce ciąży I myślisz, że coś jest z tobą nie tak, bo tak dużo czujesz. Ale to nieprawda. Po prostu jeszcze nie nauczyłeś się zamieniać spostrzeżeń w wyrażanie. Po prostu jeszcze nie spotkałeś kogoś, kto potrafiłby usłyszeć cię w ciszy, kto zrozumiałby twoje przerwy między słowami, kto potrafiłby iść obok ciebie w głębi. Tymczasem żyjesz z tym niewidzialnym więzieniem. Więzieniem kogoś, kto wie za dużo, kogoś, kto dostrzega za dużo, kogoś, kto czuje za dużo i nie potrafi tego wyjaśnić. Ale to nie czyni cię słabym, to czyni cię rzadkim. Nie pozwól, by strach przed niezrozumieniem uciszył twoją istotę. Nie pozwól, aby trudność w przekładaniu sprawiła, że zrezygnujesz z komunikowania się. Pisz, maluj, twórz, tańcz, rysuj. Nawet jeśli nikt nie zrozumie, wyrażaj. Nawet jeśli nikt nie zobaczy, manifestuj. Niewidzialne więzienie pęka wtedy, gdy przestajesz czekać na zrozumienie i zaczynasz po prostu być. Nie musisz być wyjaśniany, musisz być przeżywany. A z czasem ci, którzy mają zrozumieć, zrozumieją. Przyzwyczaiłeś się do ciszy, do ciemnego pokoju, do dźwięku wentylatora przecinającego noc, do zimnej kawy stojącej obok notesu. Tam oddychasz. Tam nikt nie wymaga krótkich wyjaśnień dla ogromnych uczuć. Tam nikt nie każe ci się uśmiechać, gdy nie masz na to ochoty. Tam możesz istnieć bez tłumaczenia się. Samotność stała się schronieniem, stała się ulgą po pustych rozmowach, stała się ochroną przed powierzchownością. Podczas gdy świat krzyczy, ty zanurzasz się w głąb. Podczas gdy wszyscy biegną, ty się zatrzymujesz. Podczas gdy wszyscy mówią, ty obserwujesz. Tam, w twojej przestrzeni, odbudowujesz się. Ale przychodzi moment, w którym schronienie zaczyna się zmieniać. Samotność, która była łonem, staje się celą. Cisza, która była balsamem, zamienia się w mur. Zauważasz to wtedy, gdy chęć odosobnienia przestaje być wyborem, a staje się strachem. Gdy zaczynasz odrzucać zaproszenia, bo boisz się zgubić w płytkich rozmowach. Gdy unikasz ludzi, bo nie znosisz już frustracji, że nikt cię nie rozumie. Oddalasz się tak bardzo, że zapominasz, jak się zbliżać. Tak bardzo przyzwyczajasz się do swojego wewnętrznego świata, że świat zewnętrzny zaczyna znikać. I powoli samotność przestaje być domem, a staje się labiryntem. Przyłapujesz się na tym, że patrzysz na telefon, ignorujesz wiadomości, a jednocześnie tęsknisz za kimś, kto by zrozumiał. Chcesz porozmawiać, ale nie wiesz, od czego zacząć. Chcesz bliskości, ale boisz się znów rozczarować. Chcesz być zauważony, ale boisz się, że zostaniesz źle zrozumiany. I w ten sposób samotność staje się paradoksem. Potrzebujesz jej, aby oddychać, ale musisz z niej wychodzić, aby żyć. Carl Jung mówił, że indywiduacja zachodzi w spotkaniu świata wewnętrznego ze światem zewnętrznym, że stajemy się pełni, gdy wynosimy naszą głębię do świata, gdy uczymy się wyrażać bez oczekiwania, że wszyscy nas zrozumieją, gdy wybieramy, z kim dzielimy to, kim jesteśmy, zamiast milczeć ze strachu.
Samotność jest niezbędna dla intuicyjnego introwertyka. To tam porządkujesz chaos, to tam ładujesz energię po wchłanianiu świata, ale życie tylko w schronieniu to utrata szansy na rozwinięcie tego, kim jesteś. Twoja głębia potrzebuje przestrzeni, by przejawiać się na zewnątrz. W prawdziwej rozmowie, w przyjaźni, która znosi ciszę, w dotyku, który nie wymaga wyjaśnienia, w wymianie spojrzeń, w której słowa są zbędne. Tak, świat jest głośny, tak, ludzie nie zawsze rozumieją, tak, powierzchowność męczy, ale istnieją przestrzenie, w których możesz być sobą w pełni. Są ludzie, którzy także zamieszkują głębie. Są połączenia, które nie wyczerpują, lecz karmią. Nie musisz od razu rzucać się w tłum. Wystarczy, że uchylisz drzwi krok po kroku. Pozwolisz sobie być obecnym, choćby w małych chwilach. Pozwolisz sobie być widzianym, nawet bez gwarancji zrozumienia. Pozwolisz sobie żyć, nawet bez wszystkich odpowiedzi. Samotność jest święta, ale nie pozwól, by stała się więzieniem. Nie jesteś tutaj tylko po to, aby obserwować życie z daleka. Jesteś tutaj, aby czuć, uczyć się, dotykać i być dotykanym przez świat. Pozwól ciszy cię uleczyć, ale nie pozwól, aby na zawsze cię odizolowała. Życie dzieje się w spotkaniach, a nawet ten, kto widzi to, co niewidzialne, czasami potrzebuje być również zauważony. A teraz powiedz mi, czy kiedykolwiek poczułeś się zablokowany, mimo że próbujesz się zmieniać? Czy zdarzyło ci się, że mimo czytania książek, oglądania wideo i wysiłku, coś niewidzialnego ciągnie cię z powrotem do tych samych wzorców? To nie przypadek i ma to logiczne wyjaśnienie. Badacze i uczeni niedawno odnowili model przemiany mentalnej, stosowany od wieków przez filozofów, strategów i myślicieli, którzy zmieniali bieg historii. Cichy, ale niezwykle skuteczny, łączący naukę, psychologię i starożytną mądrość i do dziś znany tylko nielicznym. Osoby, które go stosowały, opisują wewnętrzny punkt zwrotny, klarowność, dyscyplinę, silniejszą tożsamość, jakby po raz pierwszy naprawdę przejęli kontrolę nad własnym umysłem. Przygotowaliśmy pełne wideo, które wyjaśnia to wszystko na naszej stronie. Jeśli chcesz obejrzeć je teraz, zeskanuj kod Q R wyświetlany na ekranie lub kliknij link w opisie albo w przypiętym pierwszym komentarzu poniżej. Umiejętność odczuwania to dar, ale odczuwanie bez działania może stać się ciężarem. Carl Jung zrozumiał to wcześnie. Postrzegał ludzką psychikę jako ocean symboli, archetypów i wizji. Ale wiedział też, że jeśli nie przeniesiemy tych symboli do życia, one nas pochłoną. Masz potężną intuicję. Dostrzegasz wzorce, zanim się ujawnią. Przewidujesz pęknięcia, czujesz atmosferę w pomieszczeniu, wyczuwasz kłamstwa bez dowodów. Twój umysł łączy niewidzialne fragmenty. I to może cię izolować. Ale Jung mówił, Ten, kto patrzy na zewnątrz, śni, ten, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Spojrzenie do wewnątrz to pierwszy krok, ale przebudzenie to działanie. Przekształcenie intuicji w działanie zmienia dar w cel. Ile pomysłów już miałeś i zatrzymałeś je w sobie ze strachu, że wyjdziesz na dziwaka? Ile połączeń dostrzegłeś, ale milczałeś, bo nikt by tego nie zrozumiał? Ile razy czułeś, że coś się zmienia, ale nie powiedziałeś tego nikomu, bo bałeś się, że się mylisz? Intuicja jest twoim kompasem, ale potrzebuje twoich rąk, aby zbudować drogę. Kiedy piszesz o tym, co czujesz, zamieniasz to, co niewidzialne, w słowa. Kiedy tworzysz, przekształcasz wewnętrzny chaos w coś namacalnego. Kiedy dzielisz się tym, nawet jeśli jest to trudne, sadzisz ziarna prawdy na gruntach, o których sam wcześniej nie wiedziałeś, że istnieją. Nie chodzi o to, aby przekonać innych do tego, co widzisz. Chodzi o to, aby uszanować to, co widzisz. Jung uczył, że sny są wiadomościami duszy, że symbole są zaproszeniem do działania, że archetypy są wewnętrznymi mapami, ale każdy wgląd domaga się realizacji. Domaga się, abyś zrobił krok, abyś zaryzykował, abyś się podzielił, abyś stworzył, abyś zbudował coś, co przetłumaczy to, co pulsuje w tobie. Twój dar nie istnieje tylko po to, abyś czuł się inny. Istnieje po to, aby przekształcić przestrzeń wokół ciebie, aby pomóc innym zobaczyć to, co ty dostrzegasz, aby otworzyć ścieżki tam, gdzie nikt inny nie odważył się pójść. Tak, to jest niewygodne. Tak, to jest trudne, aby przetłumaczyć to, co czujesz. Tak, nie wszyscy to zrozumieją, ale za każdym razem, gdy działasz zgodnie ze swoją intuicją, coś na świecie się wyrównuje. Za każdym razem, gdy dzielisz się swoją wizją, nawet jeśli jest mała, ktoś się budzi. Za każdym razem, gdy tworzysz coś z tego, co czujesz, przestajesz tkwić w cyklu chłonięcia bez oddawania. Jung mówił, że bez integracji nieświadomość nas dominuje. Kiedy nie działasz, twoja intuicja zamienia się w lęk, twoja wrażliwość staje się ciężarem, twój umysł staje się więzieniem, ale kiedy działasz, intuicja staje się kierunkiem, wrażliwość staje się siłą, umysł staje się narzędziem. Przekształć to, co widzisz, w coś żywego. Pozwól sobie działać, nawet jeśli nie masz pewności. Intuicja w działaniu to twoja największa moc. Nie każdy jest gotowy, aby dźwigać ten dar. Dostrzegać to, co inni ignorują, nie jest wygodne. Widzieć, zanim coś się wydarzy. Czuć, zanim się potwierdzi. Czytać intencje w ciszy. Przeczuwać zmiany w powietrzu. To wymaga odwagi. Odwagi, by ufać temu, co czujesz, nawet bez dowodów. Odwagi, by działać, nawet bez oklasków. Odwagi, by pozostać wiernym temu, co dostrzegasz, nawet gdy świat chce, abyś zamilkł. Czy zauważyłeś, że często twoja intuicja cię ostrzegała? Że ta przyjaźń była krucha, że to miejsce miało ciężką energię, że ta okazja kryła w sobie pułapki? I ile razy to zignorowałeś? Ile razy zwątpiłeś w siebie, bo wydawało się to irracjonalne?
Ile razy dostosowałeś się do tego, co widzieli inni, tłumiąc to, co czułeś? Przyjąć ten dar to przyjąć, że nie jesteś tutaj po to, aby żyć na powierzchni. To uznać, że twoja wrażliwość nie jest słabością. To zrozumieć, że dostrzeganie zbyt wiele jest w rzeczywistości wezwaniem, aby transformować, aby chronić, aby prowadzić, aby leczyć, aby tworzyć. Bycie intuicyjnym introwertykiem nie jest wyrokiem samotności. To szansa, aby żyć autentycznie, ale aby to zrobić, musisz pozwolić sobie ufać sobie. Musisz pozwolić sobie wyrażać, nawet gdy słowa wydają się zbyt małe. Musisz pozwolić sobie istnieć w pełni, bez dopasowywania swojej głębi do płytkich przestrzeni. Jung mówił, że proces indywiduacji to stawanie się tym, kim się jest, a ty, który czujesz to, co inni ignorują, jesteś na drodze do stawania się sobą. To nie dzieje się z dnia na dzień. Nie musisz mieć teraz wszystkich odpowiedzi, ale musisz zrobić pierwszy krok, a potem kolejny. Ufać temu, co czujesz, działać zgodnie z tym, co dostrzegasz, tworzyć z tego, co w tobie pulsuje. I przede wszystkim pamiętaj, że nie jesteś sam. Są inni tacy jak ty, inni, którzy odczuwają wibracje, wyczuwają atmosferę, słyszą ciszę, inni, którzy również niosą ten dar. Kiedy akceptujesz swoją intuicję, zbliżasz się nie tylko do siebie, odnajdujesz swoje plemię i razem tworzycie przestrzeń, w której niewidzialne jest mile widziane, gdzie głębia jest ceniona, gdzie wrażliwość jest siłą. Więc teraz pytam cię w tej ciszy nocy, czy jesteś gotowy, aby przyjąć dar swojej intuicji? Czy jesteś gotowy, aby żyć zgodnie z tym, co czujesz? Czy jesteś gotowy, aby zamienić swoją percepcję w działanie, swoją wrażliwość w siłę, swoją intuicję w kierunek? Weź głęboki oddech. Poczuj, co porusza się teraz w tobie i zaufaj. Świat potrzebuje tego, co dostrzegasz. Świat potrzebuje tego, kim jesteś. Wiesz, ja też kiedyś czułem, że mój umysł jest labiryntem bez wyjścia. Zawsze chłonąłem wszystko dookoła. Czułem ciężką atmosferę w pokoju, zanim ktoś jeszcze zdążył coś powiedzieć. Przeczuwałem zdrady, zanim fakty wyszły na jaw. Dostrzegałem szczegóły, których nikt inny nie zauważał i przez długi czas myślałem, że to jest ciężar. Pamiętam pewną noc, około drugiej nad ranem, kiedy siedziałem na podłodze w swoim pokoju, przy zgaszonym świetle, z twarzą oświetloną jedynie zimnym blaskiem telefonu. Właśnie zignorowałem kolejną wiadomość, kolejne zaproszenie na wyjście, bo wiedziałem, że nie zniosę kolejnej pustej rozmowy. Chciałem poczuć się normalny, chciałem przynależeć, chciałem umieć wyłączyć to wszystko, ale intuicji nie da się wyłączyć, prawda? To właśnie wtedy, tamtej nocy zrozumiałem.
Ten dar nie pojawił się po to, żeby mnie odizolować. Przyszedł, aby mnie prowadzić. Przyszedł, aby mnie chronić. Przyszedł po to, żebym mógł znaleźć innych takich jak ja. Innych, którzy też zmęczyli się udawaniem, że są normalni. Innych, którzy również szukają sensu w każdym szczególe, w każdym oddechu, w każdej ciszy. Dziś wiem, twoja intuicja nie jest wadą, jest portalem, wezwaniem do życia w sposób bardziej autentyczny, w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś. Nie musisz się dopasowywać tam, gdzie nie ma miejsca na twoją głębię. Nie musisz się umniejszać, żeby inni czuli się przy tobie swobodnie. Przyjmij ten dar, przytul swoją wrażliwość, zaufaj temu, co czujesz i buduj na tym życie, które będzie naprawdę twoje. Wiem, świat może wydawać się zbyt głośny, ludzie mogą wydawać się zbyt powierzchowni, ale jest dla ciebie miejsce, jest miejsce na twoją głębię. A skoro dotarłeś aż tutaj, to już odpowiadasz na to wezwanie. Teraz... Ach, i nie zapomnij kliknąć w link w opisie lub w pierwszy przypięty komentarz, aby obejrzeć pełne wideo o procesie przeprogramowania umysłu, który pomaga zwykłym ludziom odzyskać jasność, koncentrację i kontrolę emocjonalną w oparciu o naukę, filozofię i praktyki, które naprawdę działają na co dzień. Jeśli ten film miał dla ciebie sens, a jeśli w którymś momencie poczułeś ten cichy dreszcz, musiałem to usłyszeć, weź głęboki oddech i zostaw lajka. No dalej. Nie musi to być z duchowej dobroci serca, możesz to zrobić tylko po to, żeby oszukać algorytm. Zasubskrybuj też, bo YouTube uwielbia udawać, że nie chcesz mnie zobaczyć ponownie. Aha, i napisz tutaj w komentarzu, widzę to, co niewidzialne. Dzięki temu będę wiedział, że należysz do tej małej grupy nielicznych, którzy dostrzegają to, czego inni nie widzą. A jeśli te filmy właśnie pojawiają się teraz na twoim ekranie, radziłbym ci obejrzeć je przed snem, albo po, ale ostrzegam. Mogą trochę namieszać w twoim postrzeganiu rzeczywistości, ale kto powiedział, że celem jest zdrowy rozsądek, prawda? Będę tam na ciebie czekać.